Film zmontowany w ekspresowym tempie. Nie ma jakichś efektów specjalnych, nie ma czasu na to, na głupawkę teraz w filmach. Także idę sadzić. Będzie oczywiście te sadzonko w trybie hiper, super szybkim, ponieważ nie ma czasu na... O, chwila, statyw. Muszę podnieść. Nie ma czasu na kurde powolność, bo muszę jechać zrobić hamulce w rakiecie mojej. Także stawiam tu na statyw ładnie, pyk. No i będziecie widzieli moje szybkie dzieło, co się będzie działo. Uwaga. O, tak, cyku, pyku. trzy, dwa, jeden. <laughs> To nie był browar. <laughs> Dobra, jedziemy z tematem, proszę ja was. Trochę pogoda do dupy, ale spoko. No, dwa kabanki już siedzą. W tym roku każdy wsadzam trochę głębiej. Może kory też dam, bo korzenie wychodzą troszkę wyżej zawsze z bananowców. Tutaj siądzie, jeszcze dosypię, to akurat będzie trochę więcej, znaczy głębiej. Potem będzie można dosypać sobie ziemi. A dlaczego? Zobaczcie, te trzeci trafi tutaj. Tylko pójdę wrzucić tą pierwszą część, jakie wynosiłem, którą już obejrzeliście pewnie. Widzicie? Gdzie Maurelii puszcza korzenie? Nawet potrafi z tego wypuszczać. Czyli śmiało można zatopić głębiej, wtedy pewnie jeszcze bardziej stabilniej siedzi w ziemi. Ogólnie stan korzeni spoko. No, ziomal czuwa. Jest, przyszedł. No, także tak wygląda sytuacja, także idę wrzucić Upublicznić znaczy się odcinek, który ogląda, który obejrzeliście, a może nie, to sobie zobaczcie. I zaczynam sadzonko kolejnego bananowca ensete ventricosum maurelii.
I bet I'll break your heart. You know that I'm a tease, tear you apart. 'Cause I'm not your baby, and I drive you crazy. Better stay away tonight from the wild side. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat up in my body, yeah, yeah. Take a minute and make the
Tak, posadzony numer trzy. Ale wiecie co? Ten to będzie miał czadzior. Zobaczcie, ile w koło ziemi dostał. To jest, przypominam jeszcze raz, banan, któremu dużą część korzenia obciąłem. Kto oglądał moje filmy poprzednie z tamtego lata, bo chciałem rozmnożyć maureli, to na pewno znajdziecie odcinek. Tu był cięty, przez zimę tyle urósł. Przypominam. Na pewno te liście się połamią, jak przyjdzie jakiś wiatr, bo to są liście słabe po zimie. Także jak ktoś kupi z bananowca, czekajcie, bo nagrywa się, na wiosnę i ma z liśćmi i da na dwór, to popali albo połamie. Nie przejmować się, przypominam, czy jakimiś tam małymi skazami na liściach. Wyrąbane w to trzeba mieć. A nie piszecie do mnie, o, bo wam się coś takiego robi, oj. Nie ma sensu. Ja nie mam też czasu tak wszystkim odpisywać, dlatego kręcę te filmy, żebyście mieli poradniki. No, także co? Hmm. Trzeba iść zobaczyć do szklarni. Co by tam następnego wyjąć? Ale to już w kolejnym odcinku, ponieważ muszę jechać sprawdzić hamulce. Hmm. Także w, w następnym odcinku posadzimy, zobaczymy. Hmm.